Nawet jeśli jesteś najlepszy na rynku, to klient sam się nie domyśli, że warto Tobie zapłacić więcej. Dzisiejszy odcinek nie jest tylko dla C-level menadżerów czy właścicieli firm, ale także w głównej mierze dla handlowców, ponieważ pomoże Tobie zagrać lepiej w tą grę biznesową zwaną sprzedaż. Także Rafał Szrajnert, zapraszam na ten odcinek.
Cześć, z tej strony Rafał Szrajnert, założyciel agencji marketingowej Unique SEO. Obecnie w portfolio mamy kilkuset klientów i pomagamy im rozwijać firmy w internecie. Na tym kanale dzielę się wiedzą z biznesu i marketingu, a jest także czasem i o sporcie. Polub ten odcinek i subskrybuj moje social media. Linki w opisie tego filmu. Zapraszam do oglądania.
Klienci przy wyborze usług czy Twoich produktów mają zawsze problem. Zwracają uwagę na trzy komponenty: cenę, minimalizację ryzyka i jakość wyrobu. Najtańszy najprawdopodobniej nie jesteś i tego nie polecam, żebyś rywalizował ceną. W języku angielskim mówi się na to race to the bottom, czyli sytuacja, kiedy firmy prześcigają się, kto da najniższą cenę. Pamiętaj, że zawsze znajdzie się ktoś tańszy, a dodatkowo jest to wygrywanie na krótką metę, bo nigdy na przykład nie będziesz mieć wystarczających zasobów na R&D, żeby ulepszać produkty czy tworzyć nowe linie, a finalnie polecisz po prostu po jakości. Zatem jeśli nie rywalizujemy ceną, to pozostaje nam jakość i minimalizowanie ryzyka. Zatem każda wartość, jaką będziesz tworzyć, musi być powiązana z jakimś problemem. Dla przykładu, nie piszesz w wartościach, że masz firmę 25 lat na rynku, że klient dla Ciebie jest najważniejszy, czy innych truizmów. Truizm to takie stwierdzenie, które jest mega błahe i nic nie wnosi. I to samo, co ja powiedziałem przed chwilą, może napisać każdy Twój konkurent, a nawet firmy z innej branży. Fryzjer, kosmetyczka, firma budowlana, sklep internetowy itd. Każdy może się chwalić, jak długo istnieje na rynku, albo że ma najlepszą jakość, albo że klienci są najważniejsi. Zobacz, wchodzisz na strony różnych firm z tej samej branży, a każdy mówi, że jest najlepszy, że ma najlepszą jakość. Także unikamy truizmów, bo te stwierdzenia są mega oczywiste i o nich nie warto wspominać. Zatem co zrobić? Wartości łączymy z problemami. Jeśli nie masz pomysłu, to pozwól, że Ci pomogę. Zaraz omówimy kilka kategorii, na jakich możesz się skupić. I widzisz, pierwsza z nich to jest
Hej, hej. Zaraz godzina 8, ja właśnie otwieram biuro i krótki komunikat. Naprawdę krótki komunikat. <laughs> Chodźmy. Jeśli szukasz do siebie, do firmy, agencji, która zrobi dla Ciebie SEO, pozycjonowanie, bądź reklamy płatne, Google Ads, Facebook, nawet robimy LinkedIn i TikTok, który staje się obecnie coraz bardziej popularny, to zapraszam do współpracy. Unique SEO. Tworzymy kampanie, skuteczne kampanie sprzedażowo-marketingowe. Link w opisie tego filmu. Pozdrawiam.
I widzisz, pierwsza z nich to jest obsługa. Może to być na przykład szybkość wysyłki. Pomyśl, jak często, kiedy coś kupujesz online, to chcesz mieć tą rzecz od razu, tu i teraz. Niestety sporo sklepów nie wysyła tego samego dnia. Ba, nie wysyłają nawet kolejnego.
Druga rzecz po obsłudze to może być gwarancja czy redukcja ryzyka. Zobacz, co robi na przykład Zalando. Jeśli kupisz ubranie i Ci się nie spodoba, to za darmo możesz je odesłać na ich koszt. Dla mnie to jest mega oferta i dlatego ja tak sam często u nich kupuję, bo jestem duży, mam prawie 2 metry, więc ciężko mi wybrać ubranie, dlatego wtedy odsyłam zakup bez ryzyka. Trzecia kategoria to produkt i usługa. Sam Twój produkt, pamiętaj, może mieć jakąś inną cechę, wyróżnik. Na przykład używasz materiału X, który powoduje, że Twój produkt działa o 5 lat dłużej i się nie psuje, ok? I czwarty rodzaj wartości to jest taki koszyk ogólny, który trudno opisać jako jedną kategorię. To są raczej, powiedziałbym, takie indywidualne wyróżniki. Na przykład masz sklep, w którym sprzedajesz kafelki i płytki, to przy zakupie powyżej pewnej kwoty możesz dostać na przykład darmowy projekt łazienki, taki klient otrzymuje, ok? Albo na przykład u nas w agencji, na przykład dla klientów, którzy nie mają najniższych abonamentów, mamy dodatkowo za darmo, totalnie za darmo, pewną liczbę właśnie darmowych konsultacji i mentoringu w miesiącu. Normalnie jest to usługa, za którą trzeba dodatkowo płacić. Albo inna rzecz, inny wyróżnik, to ja mam na przykład ten kanał biznesowy i ludzie często oglądają te filmy, a ja dzięki nim buduję wartość, bo widzą, że mam dużą wiedzę i dobrze zarządzam biznesem, przez co minimalizuję ryzyko, bo wiedzą, że mają takiego pewniaka, że robota zostanie dobrze wykonana, jak do nas przyjdą. Okay? Sporo padło tutaj przykładów, więc upewnij się, że zanotowałeś te 4 kategorie, bo bardzo ułatwią Tobie ćwiczenie, które wykonasz po obejrzeniu tego filmu, jak będziesz projektować misję i wartości dla siebie. Mały tip ode mnie. Jeśli możesz, to zwołaj spotkanie z pracownikami i zrób mały brainstorm. Zobaczysz, ile dostaniesz ciekawych pomysłów i dodatkowo pójdź o krok dalej i zapytaj swoich klientów, dlaczego Ciebie wybrali i co później. Czyli co odkryli, co im się spodobało, jak już zaczęli używać tego produktu. Bo bardzo często jak ktoś korzysta z usługi albo z produktu, z czasem widzi taką dodatkową wartość, która jemu daje, poza tym, co sobie wyobrażał na podstawie oferty, kiedy dokonywał zakupu. Okay? Czy rozmawiał z handlowcem, czy był na tym twoim e-commerce. Kolejny złoty tip to zapytaj tych klientów, których przegrałeś. Co spowodowało, że wybrali innych, a nie ciebie. Zdziwisz się, co usłyszysz, ale sam tak robiłem w 2015 roku, jak rozkręcałem naszą firmę. Oczywiście jest pewna gorycz taka porażki, nie zawsze zgadzałem się z tym, co oni mówili, ale był to zawsze mega cenny feedback do tego, jak dalej ustawiać misję i wartości w firmie, aby także modyfikować naszą ofertę o to, co mówi nam bezpośrednio klient. Dobrze, więc na tym etapie masz już listę wartości, tylko pamiętaj, żeby je połączyć z problemem klienta. Tak jak na przykład ja mówiłem wcześniej, my zatrudniamy osoby z doświadczeniem w marketingu minimum 5 lat, ale okej, co to dla Ciebie znaczy jako dla klienta? To tak samo jakbym powiedział, że mamy w firmie 15 lat na rynku, czy że inwestujemy w rozwój produktów, nie? Czy Mamy specjalistów z minimum 5-letnim doświadczeniem. Otóż musisz coś dodać. Ja dodaję, z tego powodu, że mamy osoby z tak dużym doświadczeniem, to nie musisz się martwić, że one nie znają się na biznesie i tylko tak jak junior w innej agencji znają system reklamowy i wiedzą po prostu, jak ustawić reklamę, jak ją wyklikać. Nasz specjalista doradza biznesowo i jest dla niego najważniejszy twój zysk, a nie tabelki. I widzisz, to jest konkret. Albo na przykład mówisz, że towar trzymasz na magazynie i od razu wysyłasz i nie jesteś pośrednikiem. Kolejny przykład z naszą agencją, która jest związana, to mogę powiedzieć, że my robimy performance branding, a nie tylko puszczamy reklamy. Tylko dlaczego to ma być dla Ciebie ważne jak dla klienta? Widzisz, ponieważ oprócz klasycznego puszczenia reklam na sprzedaż, my dodajemy jeszcze element brandingu, tak aby ludzie Ciebie kojarzyli od razu, kiedy na przykład chcą kupić produkt, który sprzedajesz, ten produkt z Twojej niszy i zamiast kupować ponownie, bo zobaczyli Twoją reklamę, to nam zależy na tym, żeby kupowali bez zobaczenia reklamy, żeby po prostu pamiętali Twoją firmę i od razu wpisywali adres Twojego sklepu w przeglądarkę. Więc Ty nie musisz ponownie płacić za reklamy. Oni nie muszą klikać w reklamy. Oni Ciebie pamiętają i od Ciebie kupują. A jak chcesz zrobić dla siebie, dla swojej firmy teraz małą autopromocję i chcesz się pochwalić, to napisz w komentarzu, co Ty robisz dla klienta z perspektywy wartości. Śmiało, napisz teraz. I pytanie, jak to wszystko, o czym powiedziałem, wykorzystać w perspektywie rozmowy sprzedażowej? Widzisz?
Gotowy rozwinąć swój biznes z Unique SEO? Przyspiesz i wrzuć wyższy bieg. Bez znaczenia, czy prowadzisz duży e-commerce, czy lokalną firmę usługową. Za pomocą Google Ads, kampanii social media, w tym Facebook, LinkedIn, TikTok, Instagram i inne, a także pozycjonując organicznie w wyszukiwarkach, Unique SEO jest w stanie regularnie dowozić Tobie nowych klientów. Podejmij współpracę z najlepszym partnerem już teraz. Wejdź na uniqueseo.pl i wypełnij formularz.
Otóż istnieje ogólna zgoda co do tego, że rozmowa sprzedażowa powinna przebiegać według następującego schematu. Dlaczego zmiana? Dlaczego teraz? I dlaczego my, czyli Twoja firma? Jako sprzedawca masz dokładnie dwa sposoby, aby wyjaśnić, dlaczego Twój klient powinien kupić od Ciebie. Pierwsza strategia polega na wielokrotnym mówieniu tym swoim potencjalnym klientom, że Twoja firma jest absolutnie najlepszym wyborem, żeby zapewnić im wszystkie najlepsze wyniki. Czyli to jest taka standardowa rozmowa. Wiesz, jak dzwoni do Ciebie handlowiec, to za każdym razem Ciebie przekonuje, ale my jesteśmy najlepsi, najszybsi, najtańsi, bla, bla, bla. I dzwoni handlowiec z innej firmy i powtarza to samo. Także to jest ta pierwsza strategia. Dzwonimy do usranej śmierci, powtarzamy, że jesteśmy najlepsi. Druga strategia polega na udowodnieniu swojej wartości poprzez rozmowę sprzedażową. I to jest o wiele lepszy wybór, nawet jeśli denerwuje to Twój dział marketingu albo komunikacji, bo takie typowo transakcyjne podejście do sprzedaży, w którym sprzedawca jest zobowiązany, żeby próbować zamknąć transakcję już na pierwszym spotkaniu, zaczyna się od tego, co ja powiedziałem, dlaczego my? I to według nich jest sposób na zbudowanie zaufania u sprzedawcy, który ma polegać na opowiedzeniu historii swojej firmy i o własnej reputacji, że ja mam takie mega doświadczenie po to, żeby zdobyć kontrakt. Oczywiście w niektórych transakcjach czy w sprzedaży może to być skuteczne podejście, szczególnie jeśli to jest sprzedaż o małej wartości, ale pomyśl o tym w ten sposób.
Nie zacząłbyś pierwszej randki mówiąc o swoim wieku, swoich dochodach, stopniach naukowych, średniej ocen ze szkoły, fakcie, że masz jakieś niesamowite poczucie humoru, wielkości swojego domu, liczbie poprzednich partnerek, które miałeś, czy partnerów, jeśli jesteś kobietą, którzy na przykład bardzo lubili twoje towarzystwo i tak dalej, i tak dalej. Tego byś nie robił od razu. Nie chwaliłbyś się wszystkim. Czyli tak samo przenosimy to na to, że ja bym od razu nie mówił, że wow, my jesteśmy najlepsi i tak dalej. Już wysyłam tobie umowę, sprzedaż. I ja celowo teraz urywam wątek, czyli nie kończę tego, co przed chwilą zacząłem, bo to jest taki mały teaser, bo kilka kolejnych filmów u mnie na kanale będzie właśnie mocno sprzedażowych. Także pamiętaj o zostawieniu subskrypcji, aby nie pominąć tego, co w kolejnym odcinku. Jak zawsze życzę Tobie dużo zdrowia, szczęścia i pieniędzy. Rafał Szrajnert, pozdrawiam.